Witamy na kanale Płotki na Gorąco dwadzieścia cztery H. Huk, który brutalnie rozdarł ciszę spokojnego, piątkowego popołudnia. Potworna siła, która w ułamku sekundy zamieniła luksusowego Mercedesa w kupę poskręcanego, dymiącego metalu. Ten jeden, krótki moment, który mógł zakończyć absolutnie wszystko. Wczoraj, w drodze na swój spektakl, znani i uwielbiani aktorzy Krzysztof Czeczot i Karolina Gorczyca dosłownie otarli się o śmierć. Zdjęcia wraku ich samochodu są absolutnie przerażające i pokazują bezlitosną, brutalną prawdę o tym, jak niewiarygodnie kruche jest ludzkie życie. Co dokładnie przeżyli w środku w momencie zderzenia? I jak niewiele brakowało, by ta historia miała zupełnie inny, o wiele bardziej tragiczny finał? Do niezwykle poważnego i groźnie wyglądającego wypadku doszło w piątek, dwudziestego szóstego września, o godzinie piętnastej czterdzieści w miejscowości Niechanowo, w powiecie gnieźnieńskim. Na jednej z tamtejszych dróg doszło do zderzenia dwóch samochodów osobowych, Citroena i Mercedesa. Informacja ta, choć początkowo brzmiała jak jedna z wielu w codziennych kronikach policyjnych, bardzo szybko nabrała zupełnie innego, mrocznego wymiaru, gdy na jaw wyszło, kto podróżował jednym z rozbitych aut. Jak podał lokalny portal Moje Gniezno, jedną z osób poszkodowanych w tym zdarzeniu jest znany i ceniony aktor Krzysztof Czeczot, który w wyniku wypadku doznał bolesnego złamania ręki. W pojeździe, którym kierował, znajdowała się również inna popularna aktorka, Karolina Gorczyca. Ona na szczęście, jak podają służby, wyszła z całej tej niebezpiecznej sytuacji bez szwanku, co jest jedynym jasnym punktem w tej tragicznej historii. Z oficjalnych relacji służb, które pracowały na miejscu zdarzenia, wyłania się obraz nagłego i gwałtownego zderzenia. Anna Osińska, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Gnieźnie, w rozmowie z T V N dwadzieścia cztery przekazała pierwsze, potwierdzone informacje. Zderzyły się tam Citroen z Mercedesem. W wyniku tego zderzenia obrażeń ciała w postaci złamania ręki doznał kierujący Mercedesem. Został on przetransportowany do szpitala w Gnieźnie. Podróżował on z pasażerką, która nie odniosła obrażeń. Również kierująca Citroenem nie odniosła obrażeń. Z kolei młodsza kapitan Kamila Kozłowska z Państwowej Straży Pożarnej w Gnieźnie potwierdziła, że w wyniku uderzenia pomocy medycznej wymagał jedynie kierowca Mercedesa. Para aktorska podróżowała do Gniezna, gdzie tego samego, piątkowego wieczoru, mieli wystąpić na deskach teatru w niezwykle popularnym i lubianym przez publiczność spektaklu komediowym Optymiści, czyli Nasi w Egipcie. Ten tytuł, w kontekście dramatycznych wydarzeń na drodze, nabiera niezwykle ironicznego i gorzkiego wymiaru. Aktorzy, którzy jechali, by nieść ludziom optymizm, sami padli ofiarą nieszczęśliwego wypadku. Planowany na wieczór w auli szkoły Pomnik w Gnieźnie spektakl został oczywiście natychmiast odwołany.
Informacje te przekazali publiczności sami organizatorzy, podkreślając w swoim komunikacie, że w tej chwili absolutnym priorytetem jest zdrowie artystów. Spektakl, który miał zostać wystawiony dziś wieczorem w auli Szkoły Pomnik w Gnieźnie, został odwołany. Organizatorzy poinformowali, że najważniejsze jest obecnie zdrowie poszkodowanych artystów, a o ewentualnym nowym terminie wydarzenia widzowie zostaną poinformowani w późniejszym czasie, podał portal Moje Gniezno. Aby w pełni zrozumieć, jak wielką stratą dla widzów i dla polskiej kultury byłoby, gdyby ten wypadek miał poważniejsze konsekwencje, warto przyjrzeć się bliżej postaciom obojga artystów. Krzysztof Czeczot to jeden z najbardziej wszechstronnych i pracowitych aktorów swojego pokolenia. Urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, jest absolwentem słynnej łódzkiej filmówki, a jego talent został doceniony już na samym początku kariery, gdy otrzymał nagrodę za rolę debiutancką na Festiwalu Polskich Sztuk Współczesnych. Jego filmografia jest niezwykle bogata i obejmuje role w takich głośnych produkcjach jak Pitbull, Nowe Porządki, Listy do Mieszkanie dwa, Wesele w reżyserii Wojciecha Smarzowskiego, czy serialach, które biły rekordy popularności, jak Brzydula, Czas Honoru czy Wataha. Jednak Krzysztof Czeczot to nie tylko twarz, ale i głos. Jest on jednym z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych aktorów dubbingowych i lektorów w Polsce. Jego głos można usłyszeć w setkach audiobooków, gier komputerowych i reklam. To on był polskim głosem Jokera w grze Batman: Arkham Origins, to on czytał bestsellerowe powieści najpopularniejszych autorów. Jest artystą totalnym, reżyserem, scenarzystą, człowiekiem orkiestrą, którego nagła niedyspozycja jest ogromnym ciosem dla wielu projektów artystycznych. Jego partnerka z podróży, Karolina Gorczyca, to również aktorka niezwykle ceniona i lubiana. Podobnie jak Czeczot, jest artystką o ogromnej wszechstronności. Widzowie znają ją z ról w takich filmach jak Skrzydlate świnie, Miłość na pierwszym planie czy Agnieszka, a także z popularnych seriali, jak Czas Honoru, Druga szansa czy Szadź. Jest znana ze swojej niezwykłej urody, ale przede wszystkim z ogromnego talentu, umiejętności tworzenia wiarygodnych, pełnokrwistych postaci kobiecych. Jest również osobą niezwykle aktywną fizycznie, pasjonatką sportu, co często podkreśla w wywiadach. Fakt, że wyszła z tak groźnie wyglądającego wypadku bez szwanku, jest prawdziwym cudem i ogromną ulgą dla wszystkich jej fanów. Oto wiadomość o strasznym wypadku samochodowym. Ten wypadek to brutalne przypomnienie o kruchości ludzkiego życia i o ryzyku, jakie na co dzień podejmują artyści, podróżując po całej Polsce, by spotkać się ze swoją publicznością. Ich życie to nie tylko blichtr i czerwone dywany, ale także tysiące kilometrów spędzonych w trasie, często w trudnych warunkach pogodowych. Ten incydent rzuca również światło na niezwykłą pracę służb ratunkowych, policji, straży pożarnej i medyków, którzy w ciągu kilku minut pojawili się na miejscu zdarzenia, by udzielić profesjonalnej pomocy poszkodowanym. W tej chwili najważniejsze jest zdrowie Krzysztofa Czeczota. Złamanie ręki to dla aktora niezwykle poważna kontuzja, która może wykluczyć go z pracy na wiele tygodni, a nawet miesięcy. Wymaga długotrwałej rehabilitacji i może wpłynąć na realizację jego zawodowych zobowiązań.
Wszyscy fani i całe środowisko artystyczne z pewnością łączą się teraz w myślach z aktorem, życząc mu jak najszybszego powrotu do pełnej sprawności. Miejmy nadzieję, że już wkrótce zobaczymy go ponownie na scenie i na ekranie, w pełni sił i z charakterystycznym dla siebie uśmiechem. A odwołany spektakl Optymiści odbędzie się w nowym terminie, a jego tytuł będzie miał wtedy jeszcze bardziej symboliczną i radosną wymowę. Warto jednak na chwilę zatrzymać się i spróbować wyobrazić sobie sam moment tego dramatu. Piątkowe popołudnie, zwykła podróż, jakich wiele w życiu aktorów objazdowych. Być może w samochodzie panowała luźna atmosfera, może artyści powtarzali swoje kwestie, słuchali muzyki, planowali wieczór po udanym spektaklu. I nagle, w jednej chwili, ten normalny świat przestaje istnieć. Zastępuje go ogłuszający huk, siła brutalnego uderzenia, która rzuca ciałami i zamienia bezpieczne wnętrze samochodu w śmiertelną pułapkę. To właśnie wtedy, w tych ułamkach sekund, rozgrywa się walka o życie. Dźwięk gniecionej blachy, eksplozja poduszek powietrznych, deszcz odłamków szkła. A potem ta przerażająca, nienaturalna cisza, przerywana jedynie dzwonieniem w uszach i powoli docierającą do świadomości świadomością tego, co właśnie się stało. To właśnie w takich chwilach człowiek zdaje sobie sprawę, jak cienka jest granica między życiem a śmiercią, między normalnością a tragedią. I właśnie przez to piekło musieli przejść wczoraj Krzysztof Czeczot i Karolina Gorczyca. A wy czego życzycie poszkodowanym artystom? Czy mieliście kiedyś okazję podziwiać ich talent na żywo w teatrze? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podoba wam się taka dogłębna analiza, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Udostępnijcie ten film, by inni też mogli okazać swoje wsparcie. Dzięki i do zobaczenia.